Minął rok od ostatniego filmiku. <laughs> W tym czasie nic się nie działo. Nie, ale mieliśmy gry. Mieliśmy, to można na końcu dać, że mieliśmy pojedyncze tytuły, dlatego nie robiliśmy o nich filmu. A w ogóle nasz kanał YouTube to jest zrobiony hobbystycznie. <laughs> Hobbystycznie w godzinach pracy. Dobrze. Mamy dzisiaj nowe gry. Sobie pozwolę
Z kasy z YouTube'a.
z kasy z YouTube'a przez ten rok się tyle nazbierało, że w końcu można było coś kupić. Mamy dzisiaj nowe gry. Nie wszystkie do nas dotarły, bo były tam małe, drobne problemy. Co my w ogóle kupiliśmy? Jeżeli ktoś się spodziewa jakichś wielkich premier, to się zawiedzie. Bo wielkich premier nie ma. Bo cały czas uzupełniamy naszą skromną biblioteczkę gier, którą mamy za plecami. Pierwszą z rzeczy, której nie mieliśmy, a dużo osób o tym mówiło, było Mistakos.
A jedno pytanie, czy jest standardowo?
Co?
Wiesz cokolwiek o grach, o których będziesz mówić?
To znaczy? Nie, nie. To widziałem kiedyś. To widziałem kiedyś, że to polega na tym, żeby krzesła jakieś nie spadły. No. Tak to mniej więcej gra się prezentuje. No takie troszeczkę zręcznościowe, no to takie... Staram się nie zabić swoim nożem. Znaczy twoim nożem. To jest gra wydana przez Trefl. Bo jest tak napisane na pudełku. <laughs> Jak zwykle jesteśmy merytorycznie przygotowani do wszelkich pytań i odpowiedzi. I gra jest bardzo prosta, przeznaczona już dla dzieciaków od lat 5 według producenta. I składa się z krzeseł, bo to jest gra o krzesłach. Pozwolę sobie nie rozpakowywać, ale na tym to po prostu polega. Układa się je w kubki i tak dalej. Trzeba je tak składać, żeby nie dotykały ziemi i robiły coraz to większą wieżę. Taka, chciałoby się powiedzieć, wariacja na temat Jengi. Jest fajne, jest śmieszne. To jest pierwsza rzecz, którą dzisiaj mamy, czyli Mistakos. Kolejna rzecz, która już pojawiała się tutaj u nas, tylko ktoś...
Ledwo zaczęliśmy, a już mi się pić chce.
Mi też, bo kebaba zjadłem. <laughs> Rzecz, która pojawia się u nas, to jest Pan to nie jest, to też nie jest nowa gra od Egmontu, ale parę razy była tutaj przynoszona przez naszych czytelników, użytkowników tutaj i grali w to, więc stwierdziliśmy, że trzeba ich wyręczyć w tym ciężkim dziele przynoszenia tej gry za każdym razem i kupiliśmy nasz własny egzemplarz. I to jest symulator życia w PRL-u, tylko bez strzelania do górników.
Pić chcę, nie musisz mnie suszyć bardziej.
Dokładnie. I no i polega na tym, że gracze ustawiają się po konkretne towary, te towary są warte jak punkty. No i wygrywa ten, kto zrobił najlepszy, stają w kolejce oczywiście, bo to PRL. I wygrywa ten, kto zrobił najlepszy deal przez całą grę. Więc mamy sklepy wielobranżowe, takie płytki, do których się ustawiamy. Mamy produkty. Może Grzesiu zrobi jakieś takie zbliżenie, jakiego typu produkty są.
Później.
Może jakoś zedytuję, a może nie. Nie jesteśmy profesjonalistami, who cares.
Ale będziemy, ale będziemy. Kasa YouTube'a.
No i mamy karty, w których jakby tych kolejkowiczów, każdy kolejkowicz jest coś tam warty. Im większą pulę kolejkowiczów ustalimy do danego sklepu, tym wyższe pierwszeństwo, tym wyżej będziemy w linii tych, którzy wybierających produkty, tak? Czyli jak jesteśmy pierwsi, to pierwsi wybieramy produkt, który jest w tym sklepie i tak dalej, i tak dalej. Również nic skomplikowanego, na razie mamy proste rzeczy.
No jak po twoim opisie to można <laughs> wnioskować, że cholernie skomplikowane.
Po moim opisie można wywnioskować, że mam udar mózgu. <laughs> Kolejną rzeczą, którą zakupiliśmy, jest gra plus 18, czyli oczywiście wszyscy gimnazjaliści będą w to grali, a żaden 18-latek tego nie ruszy. To są karty dżentelmenów. To jest imprezowa gra karciana bez kurtuazji i pruderii. Czemu my to kupiliśmy? Kto mi to kazał kupić? I nie wiem, jak się otwiera pudełko.
Prosili nas. Gimnazjaliści nas prosili o zakup.
Tak, gimnazjaliści nas prosili o zakup.
Nie zepsuj pudełka. Nie tak, panie.
No bo... O, tu widzę, wszystko.
Tutaj.
Spokojnie, jest jasno, ja mam udar. To nie jest takie proste.
Możesz to nożem przeciąć, będzie szybciej.
Zgadza się, będzie szybciej. A więc... Miało być szybciej. No dobra, jest, udało się. Karty dżentelmenów. I nic na ten temat tak naprawdę nie wiem. Poza tym, że słyszałem, że to są chyba jakieś odpowiedniki Cards Against Humanity. <clears throat> Czyli takie, że tworzymy, łączymy ze sobą dwie jakby sentencje, które tworzą razem coś nieodpowiedniego. Jak na przykład, co pamiętam po ostatniej imprezie? Ściąganie na teście ciążowym, tak? I tego typu kombinacje tworzą śmieszne sentencje, śmieszne jakieś takie żarty i później jest dużo memów w internecie. No, na tym to polega. Na memach w internecie ta gra. A więc karty dżentelmenów, czyli Cards Against Humanity, wersja polska. Co mamy dalej? Dalej mamy już większe gabaryty. Pierwszą jest skądinąd znane Wsiąść do pociągu, wersja Europa. Raz grałem w tą grę na targach i była dla mnie wtedy skomplikowana, ale to były targi,
A ja raz grałem w tą grę w domu i nie była skomplikowana.
więc to były targi, więc to też było tak, że to było w biegu, wiadomo. Więc nie przykładałem wielkiej uwagi do tego. A gra polega na tworzeniu połączeń kolejowych, tak? Jeżeli się nie mylę.
Tak.
I to jest gra wydawnictwa Nie wiem jakiego. Zaraz się dowiem.
Nie wiem.
Rebela.
No.
To Rebela. Także zawartość to jest mapa, całkiem zacna. Europy. Jak nie mam. No to wskazują poszlaki. Więc mamy...
A zdziwiłbyś się, jakby Azja była, nie?
Tak, tylko mamy... Czemu Warszawa to jest Danzig?
Nie, Danzig to Gdańsk.
Czemu... Tak, czemu Danzig to jest Gdańsk?
A Warszawę masz niżej.
Tak, więc mamy mapę. Lovely. Do tego mamy żetoniki wagonów, nie pociągu, tylko wagonów.
Pociągów, wagonów.
Tu stacje, jak rozumiem, albo jakieś wiadukty, nie wiem.
Stacja.
Drewniane ręczniki, lokomotywy,
I lokomotywy. Karty lokomotyw.
karty lokomotyw.
I karty połączeń, które masz stworzyć.
Tak. I to jest taka gra na myślenie, czyli nie dla nas. Ale bardzo popularna. Jest wiele jej wersji, naprawdę ogromna ilość jej wersji. Niektóre są takie dziwne, bo tam chyba była raz Azja i Brazylia, tak się nazywała wersja, czy jakoś tak. Albo Azja, Azja i Australia, czy nie wiem.
Nie kojarzę.
Nie no, Azja i Australia jeszcze nie była tragiczna, ale Azja i Brazylia to było dziwne.
No szczególnie trudno mi wyobrazić sobie połączenie kolejowe.
Geograficznie. Tak.
Szanghaj, Caracas.
Bardzo ładnie wydane, solidne pudełko ważące parę set gramów. Może 2 kilo. Kolejną grą, którą mamy, jest przeurocze, przynajmniej z grafiki, Takenoko. I to również jest Rebela.
I tutaj jednorożce przebiegną przez ekran, zostawiając za sobą tęczę.
Pandy. Pandy. To są pandy.
Mówisz?
I odpakowanie to jest ciężka praca. Przypominam, że nagrywam to w Wielki Czwartek, ja jestem dzień przed urlopem, to moje myśli są już gdzie indziej. Nie jest takie proste się skupić. Dobrze. I mamy Takenoko. Ile tu nagród dostało? Dobrze myślałem, żeby to kupić. Tak naprawdę tylko tym się kieruję. I co dostało, ile nagród. Nie no, żartuję. Nieprawda. Tu jakaś uloteczka. Tutaj mamy komiks, który jest jednocześnie instrukcją objaśniającą. Z przodu ma komiks. Mamy pola, jeszcze niewytłoczone.
Na razie to wygląda, jakby ta gra polegała na karmieniu pand. Ale tak pewnie nie jest.
Nie.
Więc ja... Nie no, o tak to chyba może przeczytam. No, japońskie coś. No. Idziemy przed siebie. Tu mamy karty, jak miałem postaci, bo są takie ala do wypełnienia jakimiś elementami i tak dalej, który jest ich tyle, co graczy zalecanych, więc zrobiłem matematykę w głowie. <laughs> Dalej mamy elementy drewniane, wyglądają jak miski ryżu, bambusowe jakieś te kości. Bambus, to na pewno jest bambus. Ta gra chyba jest o karmieniu pand. No i mamy nawet pandę! Wiedziałem, że coś jest na rzeczy. A tu mamy ciężko pracującego przedstawiciela klasy robotniczej Japonii.
Była podpowiedź, że będą pandy w zestawie.
No i wszystko się zgadza. Nie czuję się oszukany. Prawie. A tu są jeszcze karty. O, jeszcze karty są. No proszę. No, może zrobimy gameplay. Jak już ogarniemy, jak się w to gra, to zrobimy gameplay. No
Tak jak w Pana Lodowego Ogrodu.
nie mówmy o tym. Coś mi tu nie gra. To jest jedna z tych gier, które raz otworzone już nigdy nie dadzą się zamknąć. Mam nadzieję, że nie. Nie lubię takich gier. Czuję się wtedy głupio, jak nie mogę jej z powrotem złożyć. A tu ewidentnie coś mi... O, moment, może się uda. Zamknęło się. To powinny być takie fanfary.
Zrobimy, zrobimy.
Takenoko, kolejna rzecz. W kolejnej naszej kolejce jest Azul. I to też jest od Rebela. Nie, od Lakerty. Przepraszam, od Lakerty. My apology. Jakoś dużo takich strategicznych mamy, takich logicznych, tak? No bo i wsiąść do pociągu i to. Takenoko też na takie wygląda. Że jakoś tak.
Ale spokojnie, karty dżentelmenów burzą ten wspaniały układ.
Karty dżentelmenów. Tak, tak. Mamy Azula, czyli układanie pięknej mozaiki. Też grałem do tego pobieżnie na jednym z konwentów. I spodobało mi się, bo koncepcja jest bardzo fajna. Zresztą z tego, co słyszałem, to gra jest bardzo popularna. Ma takie elementy i tak dalej. O, jaki piękny worek, zobacz. Ładny. Wezmę sobie. Nie no, zostawię na elementy gry. Mamy kości, ale są śmiesznie pakowane, tak jakby armor to był. Ej.
Jak masz 6, to możesz sześciopak sobie <laughs> zrobić.
Tak. 4 są. Te się popsuły, więc się nie liczą.
Będzie czteropak.
I tu jakieś takie małe te żetony. No i w sumie to jest tyle. Ta zawartość, bo to mozaikę się układa, te kostki i tak dalej.
Ej, o, to jest super rzecz, bo od jakiegoś czasu mamy u nas Posiadłość Szaleństwa i ona jest szalenie popularna.
Ojej.
I więc zdecydowaliśmy się dokupić dodatek do Posiadłości Szaleństwa. Nazywa się Za Progiem. I z tego co pamiętam są tam dwa scenariusze.
A nie cztery?
Chyba cztery?
Z drugiej strony może będzie opisane.
Wydaje mi się, dwóch badaczy jest. Na pewno. Nie ma tu napisane, ale jestem prawie pewien, że są dwa scenariusze tylko dodatkowe.
Uuu, smuteczek.
Nie, nie, jest okej. Jest okej, że to jest sporo, a dwóch nowych badaczy można wykorzystać też pozostałych scenariuszach, co trochę modyfikuje rozgrywkę.
Może w końcu komuś się uda <laughs> przejść.
No nie, no jest okej. Ale Posiadłość Szaleństwa jest naprawdę super i w ogóle ja jestem wielkim fanem gier.
Myślę, że musimy zrobić w końcu
Jakiegoś...
let's playa z posiadłości.
No, ale to trochę potrwa. Ale jestem w ogóle, chciałem powiedzieć, wielkim fanem gier z aplikacją.
Ale myślę, że też jeżeli chcą, żebyśmy robili let's playe, niech nam to pokażą.
Nie...
Niech subskrypcje przybędą. Wtedy na pewno...
Dajcie znać. A to tylko tak wygląda. To są takie pudełko, w środku są tylko elementy, ale zobaczmy, jak to wygląda.
No bo to wrzucimy do głównego.
A więc mamy karty postaci. W tym dodatku jest dodany dla tych, którzy grają w Posiadłość Szaleństwa i tak dalej. W tym dodatku jest Wilson Richards, Złota Rączka. Całkiem niezły ostatni, taki bardziej siłowy widzę. I Akachi Onyele, szamanka. Ona jest bardziej taka wiedza, taki, czyli takiego dostaliśmy Magi Warriora, powiedzmy. W tym. No i fajnie. Fajnie, fajnie. Mamy jakieś nowe potwory. Później wystawimy figurki, to zrobimy takie małe okrążonko.
Zobaczmy.
Dostaliśmy tu jakiegoś takie fajne beboki. Ale ma grabę. Wygląda jak z Ricka i Mortiego. Ci co oglądali, to wiedzą, o który odcinek mi chodzi. I dodatkowe bronie i przedmioty. I 16 bodajże ich jest. Oraz kafelki mapy. No ale to już nie będę tego pokażę, że są. I to jest dodatek do Posiadłości Szaleństwa, czyli trzeba mieć oryginał. My na szczęście mamy. Mówię na szczęście, bo jest super, naprawdę super jest Posiadłość Szaleństwa i już szkoda, że tak długo trzeba w to grać i tak bardzo żre baterię ta aplikacja. To jest aż horrendalne. No to jest okropne, jak ona żre baterię. Jedna rozgrywka od 100 do 0 szybciej jak Kubica na torze.
I ostatnia, tak, to jest ostatnia gra, którą mamy, to jest <clears throat> ta pierwsza gra taka ala sci-fi, którą mamy, Android Mainframe. To jest wydana przez Galaktę. Gra o cyberdominacji. Tak jest napisane w pudełku. Brzmi dziwnie. Zaraz zobaczymy.
Czyli standardowo rządzić światem i te sprawy.
Tak, szybko wpisywać komendy na klawiaturze, to wtedy jesteś lepszym hakerem, pamiętać trzeba o tym. Co mamy? Instrukcję. Instrukcja powinna być ten. W sieci, wtedy by większy klimat był. Mamy karty jak pędzel. Pędzel? No nie, nieważne, to są karty. Mam oczywiście znaczniki. Tego już w sumie z tych gier co mam by się tyle nazbierało, że moglibyśmy z tego taką miniaturkę wieży Eiffla ułożyć, taką, nie wiem, 1 do 20.
Albo iglicy Notre Dame.
Albo, tak. Żetony do rozgrywki i mam, tu jest coś schowane, czy nie? Tak, uuu, super. Kurczę, to rozumiem, że to jest plansza. I to się składa. A nie będę tego teraz robił, bo primo podejrzewam, że mi się zbłaźnił, a sekundo mi się nie chce. To jest plansza, w której będziemy układać, podejrzewam, żetony, albo będziemy dokonywać naszych hakerskich czynów. I zamawiać pizzę sąsiadowi. Z tajną wiadomością. No nie wiem. Ale fajne, fajnie, fajnie ukryte to jest. Taki schowek jest na to. I można powiedzieć, że to jest takie tylko wypełnienie i nic więcej nie ma, a jednak jest. Czyli trzeba było trochę złamać kod tego pudełka. A proszę. Jest klimat. Jest klimat. Łącznie to jest, no nie liczę posiadłość szaleństwa, bo to dodatek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem nowych gier, które mamy. No i co? Zapraszamy do ogrania w bibliotece. Są dostępne. Do polajkowania naszych tutaj wypłacin. No i widzimy się na miejscu. I byłaby na dworze posada Master of Cringe, to ja bym aplikował. Taki współczesny clown.